A ja teraz zapowiem wyjątkowego gościa. Jest dzieckiem, a już ma ogromny dorobek. Dla wielu jest inspiracją i motywacją. To Sabinka, a już za chwilę poznamy jej świat.
Czeko, czekoladowa aria ta, bu bim bam, bi bu bi bu bim bum bam. Arię czekoladową śpiewam wam. Bim bum bam, nutki, nutki znam, arię czeko, czeko zaśpiewam wam. Czekola, lada, lada, la, czekoladowa jest aria ta. Czekola, czekolada, lada, la, czeko, czekoladowa aria ta. To, co mam, to radość najpiękniejszych lat. To, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. Hella je, hella je, hella je, hella je, hella je, hella je. Hella je, hella je, hella je, hella je, hella je, hella je.
To była próbka naszej wokalnych umiejętności naszego gościa. Jest z nami w studio Sabinka. Może zaczniemy od tego, że poproszę cię o przedstawienie się dokładnie, jak masz na imię.
Nazywam się Sabina Bednarz, dokładnie Sabina Hermenegilda Bednarz. Hermenegilda to moje drugie imię.
No i właśnie z tym imieniem też, jak rozmawialiśmy wcześniej, związana jest taka bardzo poważna dla ciebie historia, prawda? Bo to imię nie jest przypadkowe.
Tak, jest po mojej prababci.
I to jest fantastyczne, że jesteś taką młodą dziewczynką i z takim szacunkiem odnosisz się do tej historii, do swoich przodków. Wiem, że masz też kolczyki po babci, prawda?
Tak.
Dlatego, drodzy Państwo, o tym mówię, bo to jest naprawdę niesamowite, że takie dziecko z takim szacunkiem podchodzi do tradycji, do historii, do rodziny. Ale dzisiaj spotkaliśmy się, to musiałem zaznaczyć, bo to jest bardzo wyjątkowe, ale dzisiaj spotkaliśmy się tutaj, bo chciałbym poznać, jak wygląda twój świat.
Mój świat artystyczny wygląda w taki sposób, że No, dużo śpiewam. Jeździmy do Warszawy co tydzień na zajęcia Studio Buffo i Warsztatowej Akademii Musicalowej. Tańczę. No a moje marzenie to jest zostać wielką i bardzo znaną aktorką.
Aha, czyli to nie muzyka, nie piosenkarka, tylko aktorka, tak?
No i tu jest troszeczkę problem, bo chciałabym i być taką piosenkarką i tak trochę aktorką.
To może aktorka musicalowa. Bo to jest takie połączenie i gra, i śpiewanie.
No taka aktorka filmowa, musicalowa. No takie pomieszanie.
Ale bardzo dobrze, że już masz takie marzenia, bo przynajmniej masz to sporo czasu, żeby się do tego ustosunkować. Bo póki co prowadzisz vloga, który się nazywa Sabinka, Świat według Sabinki.
Mhm.
Pokazujesz w nim ten swój świat artystyczny. A co jest dla ciebie taką inspiracją w wyborze tych utworów muzycznych?
Znaczy,
Bo przed chwileczką widzieliśmy, że była aria czekoladowa. Lubisz słodycze?
lubię słodycze.
To tak jak ja. Ale też była taka bardzo poważna piosenka w wykonaniu Anny Jantar.
Tak.
Masz jakiś klucz, którym wybierasz piosenki?
Znaczy piosenek znam dużo, bardzo dużo, ale gdybym teraz miała zaśpiewać, to nie zaśpiewam, bo tekstu nie pamiętam.
Ale możemy też naszych widzów zaprosić do obejrzenia twojego vloga, na którym no, są pokazane piękne utwory.
Tak.
Drodzy Państwo, możecie teraz zobaczyć fragmenty, bo to już są takie poważne produkcje, to już nie jest tylko takie śpiewanie w domu, to są i teledyski. Taka poważna droga, poważna kariera.
Mhm.
A pamiętasz te początki, jak to wyglądało?
Zaczęło się od tego, że tata wpadł na taki pomysł. Słuchajcie, a może by tak założyć kanał, który się nazywa Świat według Sabinki. No i my wszyscy, no mówimy, no okej, zobaczymy. No i zaczęło się od takich filmików nagranych bardzo prymitywnie, telefonem, jak jeszcze byłam bardzo mała, 3-4 latka gdzieś tak. I na przykład jak brzdąkałam na gitarze, jeszcze nie wiedziałam, jak się w ogóle gitarę trzyma. Brałam gitarę tak, od mojej, tutaj były struny i tak robiłam, i tak grałam, nie?
Mhm.
No i od tego się zaczęło.
Od tego się zaczęło, no i teraz możemy podziwiać twój świat. Czyli mówisz, że chciałabyś być aktorką, lubisz śpiewać. A jakie masz jeszcze pasje? Czym się jeszcze interesujesz?
Chodzę do szkoły muzycznej, w której gram na fortepianie i na skrzypcach.
No proszę. A masz trochę wolnego czasu, żeby odpocząć?
No właśnie, moje życie i mojej całej rodziny składa się z wiecznie czymś zajętego czasu. Może tak to powiem.
Ale to jest też takie połączenie, że to jest i praca, i też przyjemność, prawda?
I praca, i zabawa, no.
A na przykład nie tęsknisz do tego, żeby czasem tak odejść od tego, żeby trochę odpocząć, zapomnieć o śpiewaniu, nagrywaniu.
Myślę, że nie. Cały czas mam... Po prostu cały czas mnie ciągnie do tego, do śpiewania, do grania.
Czyli masz to szczęście, że twoje życie to twoja pasja.
Tak.
A czego lubisz słuchać na co dzień? Jakiej muzyki?
To jest trudne pytanie. Bardzo lubię piosenki takiego zespołu One Voice Children Choir. To jest taki chór dziecięcy i tam śpiewają takie dzieci, nastolatkowie i bardzo fajne piosenki wychodzą.
Aha. To może kiedyś się zaśpiewasz z nimi? Chciałabyś?
Na pewno chciałabym wyjechać do Stanów Zjednoczonych. <laughs>
<laughs> A, czyli też tak jest w tobie też taka podróżniczka trochę.
Tak, mam marzenie, żeby wyjechać do Hiszpanii, do właśnie Stanów, żeby poznać jakichś znanych ludzi.
No to słuchaj, ja ci tego bardzo serdecznie życzę. Teraz spotykamy się tutaj w studiu na poddaszu, ale kto wie, może za jakiś czas już będziesz, wiesz, taką bardzo znaną aktorką, może nawet z Oscarem.
A i tak już poznałam znanych aktorów na planie filmowym, na planach filmowych, serialach Gliniarze i Rodzinny Interes.
Tak? Mhm. No proszę, czyli ty już jesteś taką aktorką z doświadczeniem.
No, małym.
No, a wszystko przed tobą. Ja ci życzę, żeby twoja kariera bardzo szybko nabrała rozpędu. Bardzo serdecznie ci dziękuję za rozmowę, no i za twoją twórczość, która nam...
Mogę jeszcze coś dodać?
Oczywiście.
Jeszcze wracając do śpiewania. Jak już wiadomo, biorę udziały w różnych konkursach wokalnych. No i właśnie w jednym dostałam wyróżnienie i zostałam zaproszona do nagrania teledysku z Cleo.
No to gratulacje. Wow!
Dlatego jestem tak też teraz ubrana, bo tak będę już ubrana w teledysku.
Aha, czyli to nie taka przypadkowa stylizacja.
Nie.
No to świetnie, to trzymamy za ciebie kciuki i jak już dojdzie do tego nagrania, do teledysku, to na pewno o tym powiemy i cię tutaj zaprosimy. Bardzo serdecznie ci jeszcze raz dziękuję.